Hej wszystkim, przychodzę dzisiaj do Was z taką oto kamerką. Jest to mini kamerka z Wisha, jest to już druga kamerka. Jest to taka kostka, ja mam ją w kolorze czarnym, ale też jest niebieskim, chyba zielonym i czerwonym, jak dobrze pamiętam. Ale no, nie pamiętam tak dokładnie, jakie tam były kolory. Ja wybrałam czarną. Ym... Kamerka kosztowała mnie jakieś dwadzieścia trzydzieści złotych, więc sądzę, że jest ok, o ile kamerka będzie działać. Yy, tutaj na opakowaniu są rozpisane jej parametry yy, i wszystkie inne rzeczy, które są potrzebne. Yy, więc później w momencie, kiedy będę odpakowywać yy, tą kamerkę, to pokażę Wam to w przybliżeniu. Kamerka jest tutaj rozpisana, że może ona nagrywać, może ona robić zdjęcia, o czym nie wiedziałam w sumie, że można ją użyć jako monitoring, że ma głośnik i że można użyć jako kamerkę do komputera. Tego też w sumie nie wiedziałam. Zobaczymy, jak się będzie sprawiać, że tak powiem, jak będzie nagrywać i jaką będzie miała jakość, ponieważ tutaj niby jest napisane, że jakość ma w H D, więc zobaczymy. No i to wszystko, co mogę Wam powiedzieć. Więc bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was na test i na rozpakowywanie tego oto gadżetu.
Tak wygląda opakowanie kamerki z bliska. Na boku tego opakowania znajdują się funkcje tej oto kamerki. Widzimy teraz, jakie ma funkcje. Z tyłu opakowania znajdują się wszystkie cechy tej kamerki. Możecie teraz zatrzymać filmik i je przeczytać. Na drugim boku opakowania również znajdują się cechy. Ym, no i to wszystko, więc otwieramy i sprawdzamy, co jest w środku. W opakowaniu znajduje się kabel do ładowania. Kabel do ładowania posiada dwie końcówki połączone ze sobą. Jedną z końcówek jest U S B, drugą cinch. Jak widzimy. Końcówka, którą wkładamy do kamerki, żeby ją naładować, jest to końcówka mini U S B, jak dobrze pamiętam. Kolejną rzeczą można powiedzieć, że jest statyw, który możemy przymocować do ściany, dlatego mamy dwie dziurki na wkręty. Statyw ma ruchomą część, żeby ustawić dobrze kamerkę. Do tego statywu jest jeszcze taki klips, który przyczepia się w tym miejscu. I do tego klipsa doczepia się kamerkę. Później pokażę Wam, jak to działa. Kolejną rzeczą jest instrukcja obsługi. Jest ona w języku angielskim i pewnie jest jeszcze w innych językach, ale to za chwilę zobaczymy. Instrukcja wygląda w taki sposób. W sumie poszukam języka polskiego, może go znajdę.
Niestety nie ma tu polskiego. Ostatnią rzeczą jest kamerka, która jest zapakowana w taki plastik, żeby się nie zniszczyła, oraz folię, którą teraz ściągniemy. Jak już mówiłam, zamówiłam kamerkę w kolorze czarnym. Ma ona wejście na kartę pamięci oraz port mini U S B. Również posiada dwa przyciski, włącznik i jakieś M. Ym, moim zdaniem kamerka jest dobrze wykonana. Jest ona pokryta taką gumą, przez co jest miła w dotyku. Na środku ma taką tęczę, która mi się podoba. I to wszystko. Przygotowałam kartę pamięci, więc teraz ją włożę do kamerki, żeby później nie zapomnieć jej włożyć. I pokażę Wam, jak składa się ten statyw. Pokazałam Wam, jak się składa ten statyw. Mam nadzieję, że pomogłam. Teraz idę naładować kamerkę. Podłączyłam już kamerkę do ładowania. Jeżeli dioda miga na czerwono, to znaczy, że kamerka jest rozładowana i w tym momencie się ładuje. W momencie, kiedy kamerka się naładuje, dioda przestanie migać, po prostu będzie świecić cały czas na czerwono. Później Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Więc teraz zostawiam kamerkę i czekam, aż się naładuje. Jak widzimy, kamerka jest już naładowana, dioda przestała migać i tylko świeci. To znaczy, że trzeba odłączyć od ładowania. W tym momencie dioda zacznie migać na niebiesko i czerwono i po kilku sekundach przestanie. Jak już przestanie, to znaczy, że kamerka jest gotowa do użytku. Idę Wam pokazać teraz tryby kamerki, które ona posiada. Nagrywanie wideo z rozdzielczością siedemset dwadzieścia p. Sposób włączenia. Żeby włączyć kamerkę, przyciskamy przycisk on-off. Kiedy dioda zaświeci na niebiesko, znaczy, że kamerka jest włączona. Żeby wejść w tryb nagrywania, przyciskamy znów on-off, wtedy dioda zniknie i jest tryb nagrywania. Żeby to wyłączyć, przyciskamy przycisk on-off, dioda powraca i jest zakończenie nagrywania.
To jest siedemset dwadzieścia p.
Nagrywanie wideo w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p. Sposób włączenia. Na początek włączamy kamerkę, przyciskamy przycisk on-off. Kiedy dioda zaświeci się na niebiesko, znaczy, że kamerka jest włączona. Wtedy klikamy przycisk M. Kiedy dioda zacznie mrygać i się wyłączy, znaczy, że kamerka nagrywa. Żeby to wyłączyć, klikamy przycisk on-off i kamerka zakończa nagrywanie.
To jest niby tysiąc osiemdziesiąt. To co widziałam, to raczej nie ma tyle. Bo widziałam tylko siedemset dwadzieścia.
Nagrywanie w trybie nocnym. Sposób włączenia. Na początek włączamy kamerkę, klikamy przycisk on-off. Kiedy dioda zaświeci się na niebiesko, znaczy, że kamerka jest włączona. Teraz przytrzymujemy przycisk on-off przez dwie sekundy i światełka są włączone. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Żeby wyłączyć światełka nocne, przyciskamy przycisk on-off przez dwie sekundy i światełka się wyłączają. I gotowe.
Nagrywam teraz w trybie nocnym. Ym, Jest to tryb nocny, więc musiałam poczekać, aż zrobi się ciemno i nagrywam. Ym, Nie mam pojęcia, czy cokolwiek widzicie, ponieważ jeszcze nie widziałam filmiku, który nagrywa się w nocy, y, w trybie nocnym, więc ym, zobaczę się za chwilę. Mam nadzieję, że w ogóle cokolwiek widzicie. Nagrywam swoje okno, ponieważ jestem w pokoju. Nagrałabym to na podwórku, ale niestety pada deszcz.
Robienie zdjęć. Sposób robienia. Na początek włączamy kamerkę, przyciskamy przycisk on-off. Kiedy dioda zaświeci się na niebiesko, znaczy, że kamerka jest włączona. Przyciskamy raz przycisk M. Kiedy dioda zaświeci się na czerwono, znaczy, że jest w trybie gotowości do robienia zdjęć. Wtedy klikamy raz przycisk on-off i robimy zdjęcie.
Moim zdaniem kamerka jest dobrze wykonana, mimo to, że ma lekko przesunięty obiektyw. No, może sprawiać trochę problem, ale mi to nie przeszkadza. Kamerkę można zawiesić jako brylok. Kamerka zawiodła mnie tym, że na opakowaniu, jak i na instrukcji jest opisane, że ma ona rozdzielczość do tysiąca osiemdziesięciu, ale niestety nie wiem, czy ja coś źle robię, nie mogę tego trybu włączyć, bo cały czas jest tylko siedemset dwadzieścia. Jeżeli chodzi o jakość filmików, są one nagrywane w kiepskiej jakości. Mimo to sądzę, że wyglądają fajnie, ponieważ wyglądają jak dawne, stare filmy. Przynajmniej tak mi się to kojarzy. Mikrofon w tej kamerce jest naprawdę kiepskiej jakości, ponieważ mało co słychać. Daję tej kamerce ocenę trzy na pięć. Jeszcze na sam koniec chciałam pozdrowić te osoby, które teraz się pojawiły, więc pozdrawiam. Chciałam jeszcze powiedzieć, że zapraszam do łapkowania. Ja się z wami żegnam. Cześć!